Zabiegaliśmy jako klub przez prawie pół roku, żeby ta wspaniała impreza odbyła się w Gorzowie Wielkopolskim. Dlaczego w Gorzowie Wielkopolskim i jakimi sięgałem argumentami? Nie ma, proszę Państwa, takiego regionu jak jest ziemia lubuska, gdzie dwie topowe drużyny jadą, Stal Gorzów i Falubaz. Nie ma tak rozkochanych kibiców jak na naszej ziemi i też nie widzę piękniejszego stadionu, może porównywalny jest w Toruniu, jaki jest u nas w Gorzowie.
Tak fantastyczną imprezę sprowadzić na ziemię lubuską, sprowadzić do Gorzowa, to niewątpliwie sukces i myślę, że kierownictwo klubu na ten sukces zapracowało sobie wieloma latami i tym, co zrobiono, także o tym, o czym wspominał pan prezes Komarnicki, mamy przepiękny stadion. Dobrze, że tak fantastyczne imprezy tutaj będą gościć.
Tony Rickardsson, twój były rywal z toru, wielki zawodnik, bo on będzie prowadził kadrę reszty świata, był Per Jonsson. Jak zapatrujesz się na pojedynek z swoim starym kolegą, który jest mistrzem strategii?
Bardzo się cieszę, że takie zawody zaczynają odbywać się w naszym kraju. Mam nadzieję, że jest to początek takich właśnie międzypaństwowych test meczy. Myślę, że jak najbardziej racjonalne podejście do tych zawodów. Tony jest znakomitym zawodnikiem, wielokrotnym mistrzem świata. Myślę, że w krótkim czasie będą budowane teamy właśnie oparte o wielkie nazwiska, które będą ten żużel dalej promowały, tak? Ja myślę, że to jest bardzo dobra promocja dla żużla, dla miasta, dla ludzi, którzy o to walczą, a tutaj chciałbym ukłonić się nisko panu prezesowi Komarnickiemu, który dzięki jego inicjatywie te zawody odbędą się właśnie tutaj w Gorzowie, bo jak wiemy, na te zawody było wielu chętnych, więc nie było to takie łatwe, a po tym, co się wydarzyło w zeszłym sezonie pod koniec w Toruniu, okazuje się, że właśnie Polacy kochają ten sport i te zawody właśnie żużlowe, tak? To jest chyba sport najbardziej czysty pod słońcem. Tutaj nie można zamykać gazu, a więc tylko otwieramy.
Ten mecz będzie jeszcze ciekawszy, kadra reszty świata na pewno będzie jeszcze mocniejsza. Także myślę, że wiodącą postacią tej reprezentacji będzie Jason Crump, którego zabrakło w Toruniu. No przez ten fakt, o którym powiedział Tomek. Oczywiście nie zabraknie aktualnych medalistów Mistrzostw Świata, więc Grega Hancocka i Andreasa Jonssona. Do tego dojdzie jeszcze Emil Sajfutdinow, którego również w Toruniu nie było, a także Chris Harris, niezwykle widowiskowo jeżdżący, co pokazał podczas Grand Prix w Gorzowie. Kadrę juniorską tworzyć będą Darcy Ward i też miejscowy zawodnik Jepsen Jensen.
Stali
Tak będzie wyglądała drużyna. Myślę, że skład jest jeszcze silniejszy niż w Toruniu i będzie to na pewno jeszcze trudniejsze i większe wyzwanie dla naszej kadry. Skład naszej kadry oczywiście będzie otwarty, będzie zbudowany w oparciu o Tomasza Golloba, naszego wspaniałego kapitana, także o Jarosława Hampla, Piotra Protasiewicza, no i oczywiście resztę kadry dobierze Marek Cieślak, czekamy aż ogłosi ostateczny skład drużyny, która walczyć będzie z resztą świata.
Tak, współpracy.
A co panowie podpisują tak dokładnie, panie prezesie?
Jeszcze raz.
List intencyjny.
List intencyjny, że to, co żeśmy dotychczas powiedzieli sobie oficjalnie, nieoficjalnie, jest aktualne.
Myślę, że pojedynek Tomka ze starym rywalem z toru, Tomek będzie ścigał, a Tony będzie odpowiednie strategiczne zmiany przeprowadzał, to będzie naprawdę duży smaczek. Tym bardziej, że Tony przylatuje już dzień wcześniej do Gorzowa, więc będzie okazja, żeby się fajnie nakręcić i zrobić super atmosferę. No myślę, że widowisko będzie przedniej marki, bo 3 punkty przewagi Polaków z meczu w Toruniu. To jest oczywiście coś, co będzie bardzo boleć kadrę reszty świata i zmiana bardzo duża, bo Holdera zamienia Jason Crump, który wtedy musiał lecieć na pogrzeb Streetiego do Melbourne, więc myślę, że widowisko będzie rewelacyjne i reszta świata naprawdę ma też bardzo mocny skład, więc Polacy będą mieli jeszcze trudniejszą poprzeczkę niż mieli 16 października w Toruniu na Motoarenie.
Crump, Holder, kto jeszcze?
Emil Sajfutdinow, a więc też gentleman, który wie, jak trzymać gaz. Nie tylko potrafi godzinami o Sankt Petersburgu mówić, ale świetnie się ściga. Greg Hancock, Andreas Jonsson, Darcy Ward, no i młodzież, która się chowała w Toruniu, a teraz będzie w Gorzowie szlifować talent, czyli Michael Jepsen Jensen, więc naprawdę ekipa, która gwarantuje, że będzie, myślę, ściganie do 15 biegu i w 15 będzie decydował o tym, kto wygra, na czyją szalę się ten meczyk przechyli.
A w biało-czerwonych barwach?
Tomek Gollob, Jarek Hampel. Myślę, że Władek Komarnicki zrobi wszystko, żeby pojechał Bartek Zmarzlik. Podejrzewam, że na pewno znajdzie się miejsce dla drugiego dobrego juniora, ale tu jest zatrzęsienie, bo polscy juniorzy świetnie jadą, czy to będzie Magic, Maciek Janowski, czy bracia Pawliccy, czy Bartek Zmarzlik. To pytanie, jak tutaj będzie strategicznie to wyglądało i na pewno pojedzie Piotr Protasiewicz, bo co by nie mówić, ziemia lubuska, więc bardzo fajny klimat, świetnie pojechał Piotrek, tu się przełamał tak na dobrą sprawę na Pucharze Świata rok temu, kiedy pojechał rewelacyjnie w tej imprezie, więc jeśli będzie zespół oparty na wielkich liderach, Tomek, Jarek, Piotrek i do tego doskoczy Krzysiu Kasprzak, który będzie świetnie się rozwijał, bo zobaczmy na jedną rzecz, on zawsze świetnie dochodzi jako drugi elektron do lidera. Nigdy jak położysz na barki Kaspra maksimum odpowiedzialności, to to nie wypali, ale jak będzie miał lidera Tomka Golloba, on patrzy jak w ołtarz, to zobaczmy Kingsland rok temu, wszyscy się bawiali o jazdę Kaspra, a Kasper wywalił 15 punktów komplet czysty.